Powitać moich przyjaciół. Dzisiaj dostałem paczkę z Narodowego Skarbca. Otworzymy ją, zobaczymy, co w niej jest. Narodowy Skarbiec pisze. No, zobaczymy, co w niej jest. Z ciekawości. To chyba będzie na Mikołaja. Co mi sprezentował Narodowy Skarbiec? Zaraz zobaczymy. O, coś musi tu być. Jak myślicie, co tam jest? Małe opakowanie? Ale co w tym opakowaniu jest? Jak myślicie? Ja też się nie wiem, co tu jest. Co to może być? Ale piękny. Dostałem przepiękny krzyż. To będzie na pewno krzyż. To będzie na pewno krzyż. Zobaczymy, co to za krzyż. O, zobaczcie. Piękny krzyż. Zobaczcie. Jaki ładny. Ze Skarbca Narodowego. Prezent dla mnie. Zobaczcie. Jak się błyszczy. Jakby to były brylanty. Ale to tak zrobione. Jakby były w środku brylanty. To można nosić na szyi. Można sobie powiesić w domu. Trzeba go oświęcić. Zobaczcie, tu taki fajny jest warkoczyk. Patrzcie. Jest taki warkocz. Fajny, suty. Tu też z ładnymi ozdóbkami. Gdzie? Krzyż ma wisiorek, co można go założyć na szyję. Albo gdzieś sobie... Czekać, czy to guma jest? Nie jest guma. To się nie nakłada na szyję chyba. Nie ma złączki. Można sobie powiedzieć, to jest, widzicie, jak piękny. Piękny. Błyszczący. To pięknie wyglądało. Super. To jest taki piękny remionek. Gdzie? Tu jest przepiękny medal.
Tu się błyszczy i tu się błyszczy. To tak wygląda, jakby były brylanty, ale to nie są brylanty. Takie świecidełka szklane. Piękne. Bardzo mi się podoba. Bardzo dziękuję temu, co mi przysłał ten prezent. Dziś będę robił transmisję, to go pozdrowię. I to pokażę na transmisji także. Super. Piękny. Bardzo i to bardzo mi się podoba. Jest to taki wizerunek. O, pięknie się wkłada do pudełeczka. Prezent to prezent. Lubię takie prezenty. Jakby kto przysłał jeszcze prezenty pieniężne, to bym się bardzo ucieszył. To mój właśnie prezent pod choinkę, tak po prawdzie. Że ze Skarbca Narodowego. Śliczne. Naprawdę bardzo, bardzo dziękuję za taki przecudowny prezent.